Kończy się dzień, cały dzień pracy, więc teraz mogę zająć się nagrywaniem i montowaniem tego filmu. Film będzie dotyczył, jak walczyć z bólem i z dyskomfortem w dolnym odcinku kręgosłupa, który uniemożliwia wiele rodzajów ćwiczeń. Mianowicie chodzi tutaj o rozciąganie zginaczy bioder, o rozciąganie przywodzicieli i co w bardzo, bardzo dobry sposób przydaje się w wielu, wielu liftach i ogólnie wpływa na większą mobilność, lepszą mobilność i tak jak mówię, pozbycie się tego dyskomfortu w dolnym odcinku kręgosłupa. W dolnym grzbiecie boli mnie kręgosłup, czuję napięcie i nie jestem w stanie pochylić się, nie jestem w stanie normalnie wstać, nie jestem w stanie podnieść niczego z podłogi, tak? Więc mianowicie problem nie dotyczy kręgosłupa. Bardzo często kręgosłup i prostowniki kręgosłupa i wszystkie mięśnie przykręgosłupowe nie mają żadnego problemu i z nimi nic się nie dzieje. Najczęściej dotyczy to przykurczu mięśni zginaczy bioder, które są wewnątrz naszej miednicy, które przyczepiają się z jednej strony do odcinka kręgosłupa lędźwiowego, kończą się na kościach udowych i przez właśnie ten przykurcz jesteśmy skazani na dyskomfort i nieprzyjemne, bardzo nieprzyjemne uczucie w dolnym odcinku naszego kręgosłupa, co jest bardzo często mylone właśnie z chorobą, <laughs> to też jest śmieszne określenie, ale z chorobą kręgosłupa i z jakąś dysfunkcją kręgów, tak? No, zupełnie nie o to tutaj chodzi. Wystarczy w sposób regularny robić ćwiczenia rozciągające, które możecie robić w domu. Wystarczy tylko regularność i naprawdę, naprawdę z dużym progresem można iść również w ciężary i można bardzo dobrze działać, poprawiając swoją mobilność i pozbywając się tego problemu.
Tudzież używanie taśm na kolana, którymi wiążecie kolana w przysiadach, zawiązywanie nimi sobie pachwin w celu właśnie masażu tychże przywodzicieli, które są naprężone, które są napięte. Bardzo, bardzo pomocne i świetne. Więc co, zabieramy się do roboty i przed następnym treningiem wciskamy do naszego planu rozciąganie zginaczy bioder, rozciąganie przywodzicieli, masowanie tychże przywodzicieli. Możecie sobie wrzucić także serie rozgrzewkowe przysiadów z bandażami w pachwinach. Jedziemy do przodu. Siła!